Shine bright like a diamond.
Jak za dawnych czasów sprzątanie Volviego. Volvi jest mega brudny, bo ostatnio był w Bieszczadach, gdzie robiliśmy zdjęcia do kalendarza charytatywnego i nie było patrzenia na błota, nie na błota, więc wycieraczki są do mycia. A skoro już tutaj jestem, to mi się przypomniało, że czasami raz na jakiś czas ktoś się dziwi, że ten plastik tutaj w Volvie się wyciąga. Czego potrzebujecie, to na przykład Multitoola z minitalia.pl. Trzeba sobie tutaj na końcu podważyć, tak uważać, żeby nie zarysować. Widzicie? Podważa się i cały plastik mamy do umycia gotowy. I tutaj też sobie można wszystko ładnie powycierać, wydmuchać, tak żeby było czysto, a żeby nie moczyć i nie lać tego, i nie lać wody do progu. Zaraz do suszenia. Teraz, gdy już sucho, gąbka.